ŚLUNSKI POKEDEX. Gible, abo Gible. Gible to je takŏ żaba ze ciałym rekina i łebym rekina, kaj wyglōndŏ jak Stitch, ino ôn jak cie bajśnie, to nawet regeneracja Piccolo ci niy pōmoże. Ta smokoryba lubi tropikalne place, na przykład pod Legnicōm, ale tam smażōnka była tak dobra, że sie ôbsroł jajecznicōm. Jak piździ, to sie tyn kartofel kitrŏ, jak pōłlok Asha, kiedy widzi dobro frela, ale ze Lublińca. Gibela, jak nazwa wskazuje, trza go pośpieszać, bo jak powiesz mu „gibnij sie”, to sie pierōn ino pochyla do przodka i robi rekōnstrukcyjõ incydyntu pod Legnicy. Nasz familijny rekinek lubi gryźć wszystko, co popadnie, a mŏ taki ścisk jak rzić Asha po kożdyj przegranej. Bez to czasami traci zęby i wrōżka zębuszka ciśnie bez to na kolejne zomerferie. Ash nawet mioł tego Gibla, ale niy umioł go nauczyć ataku Dragometeoru ani ścisku zamieniania wōngla we diament. Więc jak widzimy, że pod okiym tak dobrego trenera tyn Pokemon tyż może spaść do poziomu swojego pana. Gible ewoluuje w Gabite, co je fest szybkim rekinem z girami, więc jak widzisz po ćmoku płetwa, co ci bierze telewizor, to to niy je złudzenie optyczne, ino tyn Pokemon chce pokukać na rybka sie legła. Łuski tego rekina potrafiōm leczyć chorōbska, ale nawet kolczuga z tych łusek niy wyleczy Asha z jego gupoty. Gabite ewoluuje w Garchompa, który wyglōndŏ jak multipla wśrōd smokōw, dlatego tyż je pseudolegendōm, ale wyglōnd to niy wszystko. Tak jak Ash, który może je szpetny, ale za to je turbo debilym. Tyn furgajōncy rekin ze pseudokrzidłami je gibki jak odrzutowiec i poluje na pierōńskie gołymbie, więc w Krakowie powinni mu postawić pōmnik na rynku ku czci czystego placu. Je tyż Mega Garchomp, co wyglōndŏ, jakbyś ta multipla na żuka przerobił. Te szpetne kolconożyczki tnōm wszystko, co popadnie, więc zatrudniymy go do ciyńcia przygōd Asha Ketchupa we montażu. To by było na tyle, dzięki, żeście byli. Dejcie tradycyjnie szłapa w gōra, subskrypcja i komentarz pod tym filmem, kaj napiszecie, którego nastympnego Pokemona chcecie. Dzięki jeszcze rŏz za uwaga i do usłyszenia.